Skandal w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Bolesławcu. W internecie na amerykańskim portalu ukazał się film, na którym młodzież uprawia seks i biega nago po klasie. Dyrektorka jest zbulwersowana, ale twierdzi, że pornograficzne zdjęcia nie były robione w jej szkole. Policja ustala, kto i kiedy nakręcił i umieścił w internecie film, a młodzież wciąż nie zdaje sobie sprawy, że ktoś jednak popełnił przestępstwo. W Bolesławcu była Urszula Bąk.
Film ma charakter reklamówki. Rozpoczyna się niewinnie. Autor zachwala, że szkoła ma wiele do zaoferowania. Chłopcom seks, dziewczętom męski striptease.
Osoby biorące udział w filmie nie są uczniami naszej szkoły. Ani część pierwsza filmu nie jest związana z uczniami, ani tym bardziej część druga, gdzie jest wyraźnie pokazane pomieszczenie, które nie jest pomieszczeniem szkolnym.
Film był dostępny w internecie przez kilkanaście godzin. Potem go wycofano, ale młodzież zdążyła go zarejestrować. Teraz krąży przesyłany z telefonu na telefon.
Z innych szkół się chłopaki śmieją, ale ta wasza szkoła to jest ten. I to tak dziwnie zrobili.
Na jednym z ujęć uczniowie rozpoznali swoją koleżankę. Jej nazwisko pojawiło się w internecie. Okazało się jednak, że dziewczynę posądzono niesłusznie.
Pół Bolesławca myśli, że to ja jestem. I właśnie jak się dowiedziałam, to się rozpłakałam. Pierwsze, co zrobiłam, to się rozpłakałam. Wcale nie jest zabawne takie coś.
Krzysztof Gwizdała jest właścicielem portalu internetowego o Bolesławcu. To on zawiadomił amerykańską firmę, że film powinna wycofać.
Bez problemu będzie można ustalić, kto to umieścił, chyba że był na tyle przezorny, że zrobił to korzystając ze specjalnych technik, na przykład nie wiem, użył innego adresu IP, czyli podszył się pod jakiś inny adres, albo po prostu poszedł do kafejki.
Portale internetowe nie ponoszą odpowiedzialności za treść filmów, jakie użytkownicy umieszczają w sieci. Muszą jednak usuwać te materiały, które zawierają treści naruszające prawo. Cała sprawa wygląda na niestosowny żart. Żart zrobiony przy pomocy telefonu komórkowego przez nastolatka. Tyle, że jego autor najprawdopodobniej nie zdaje sobie sprawy z tego, że może za niego słono zapłacić. Za rozpowszechnianie pornografii z udziałem osób nieletnich grozi nawet do 10 lat pozbawienia wolności. Bolesławiec, Urszula Bąk.